If you hear me, I miss you dearly. I miss you dearly, my friend, my friend. If you hear me, I miss you dearly. I miss you dearly, my friend, my friend.
Dziękuję tym, co ze mną pozostali. Wiem, że nasza przyjaźń przetrwała najgorsze szlaki. Wiem, że jesteśmy razem trochę nienormalni. To mi się podoba, bo jesteśmy trochę pojebani. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze pogadamy. Wiem, że wszyscy nas za bardzo nie doceniali, ale zawsze żeśmy się uzupełniali. I dlatego czuję, jakbyśmy byli braćmi. Każdy z nas sobie miał wielki ból, ale zawsze mogliśmy pogadać ze sobą tu. Każdy z nas zaczynał od chujowego startu, a my zawsze byliśmy przeciwko takiemu światu. Mam nadzieję, że każdy z nas dojdzie do szczytu. Życzę każdemu z was dużo uśmiechu, żebyśmy mieli mniej tych problemów, żebyśmy mieli więcej tych dobrych momentów. Pamiętam zawsze tu o was wszystkich. Mam nadzieję, że wy też wszyscy mnie. Pamiętam, ile razy przez naszą głupotę wylało się tyle niepotrzebnych łez. Mam nadzieję, że już więcej się tak nie stanie. Będę trzymał za was kciuki już na zawsze. Będę je trzymał do końca, bo ich nigdy nie wypuszczę. Żegnam tu wszystkich, pozdrowienia lecą.